Peugeot dwieście siedem. Dzień dobry panu. Jeśli chodzi o te stuki, to przede wszystkim trzeba zacząć od sprężyn, bo sprężyny są do wymiany, są pęknięte.
No tu nie ma.
Także sprężyny montujemy nowe. Do tego górne mocowania amortyzatorów, o które te sprężyny się opierają. One się rozsypują. Kulki stąd wyleciały, to wszystko jest pordzewiałe, więc te kulki tutaj po tych pordzewiałych bieżniach pracowały. To jest jedna rzecz. Tutaj no oczywiście, żeby zdemontować amortyzator i wymienić sprężynę, trzeba było zdemontować tarcze hamulcowe. I proszę zobaczyć, w takim stanie jest tarcza hamulcowa. Ona grubościowo jest w porządku, natomiast no, ma dużo, bardzo dużo korozji. Do tego klocki hamulcowe w jarzmach stoją, trzeba je młotkiem wybijać. I pytanie, czy z powrotem jak wymienimy panu sprężyny, czy będziemy mieli zamontować te tarcze, czy chce pan te tarcze wymienić? No bo tutaj no ewidentnie układ hamulcowy no trzeba przejrzeć, powinno się, no bo to nie pracuje prawidłowo. Eee, to proszę dać mi znać. Jeśli chodzi o klimatyzację, czynnika nie było w ogóle, teraz sprawdzamy szczelność yy, układu hydrogenem. Yy, nabiliśmy gaz yy, do sprawdzania szczelności, no i sprawdzamy yy, ubytki tego gazu. No na razie yy, stabilizuje się ciśnienie w całym układzie. Jak się ustabilizuje, wtedy będziemy mogli sprawdzać yy, ubytek. No i jak będzie wyciek, to będziemy go szukali. Jak znajdziemy miejsce, skąd ucieka, no to wtedy yy, dam znać, wtedy pan powie, czy coś będziemy z tym robić, czy nie. To tylko czekam na informację, proszę mi dać znać, czy robimy tarcze hamulcowe z klockami i sprawdzamy, dlaczego to wszystko tak pordzewiało, yy, czy montujemy te stare tarcze. Do usłyszenia, dziękuję.